Siemię lniane czy nasiona chia? Co lepsze? Zobaczcie, chciałam nagrać chia, a tu pusty karton, więc ludzie wiedzą, co dobre. Fajnie. Siemię lniane to źródło błonnika i lignanów. Jeśli chodzi o kaloryczność, to i chia, i siemię wypadają dość podobnie. Siemię ma trochę więcej kalorii na 100 gramów. Białko wypada podobnie, ale co ciekawe, siemię lniane ma więcej kwasów omega-3, o jakieś 5-6 gramów na 100 gramów produktu. Błonnik, oba produkty są bardzo bogate, ale co ciekawe, to chia wypada o około 7 gramów lepiej. Wapń, chia ma go 2-3 razy więcej niż siemię lniane, bo około 600 mg, gdzie siemię to 250 mg. Jeśli chodzi o magnez, to króluje siemię lniane. Różnicą też jest oczywiście cena. Siemię jest tanie jak barszcz, kosztuje 5-7 zł, a chia to koszt między 7 a 15 zł za różne gramatury. Siemię czy chia? Zanim Ci powiem, koniecznie mnie zaobserwuj. Siemię, więcej tłuszczu i magnezu i korzystne lignany, które bardzo wspierają nasz układ hormonalny. Chia, więcej wapnia i błonnika, no i lepiej żelują. Można powiedzieć, że chia to taki prawie deser, a siemię to fajny dodatek na co dzień, na przykład do owsianek. Skomentuj słowem deser, a ja wyślę Ci deser z nasionami chia.